Nagroda jest dwa tysiące złotych. Proszę Państwa, natomiast nagrodę rektora, czyli moją, w postaci tej zielonej żaby, powinna być wypchana gotówką, ale teraz niepraktycznie zdać pieniądze. Dziewiątka. Proszę Państwa, dziewiątka się wystawiała po raz pierwszy od pięciu lat. Jako niezależna scenka. Gratuluję dziewiątce. Dodatkowo. Proszę Państwa, Hubert podpowiada mi, że jeszcze będzie pralka i suszarka dla piątki. Słuchajcie, to nie jest tak. To ja wam dziękuję, że jesteście świetni. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, poprosimy pana prezydenta, żeby powiedział dwa słowa. Cieszymy się jeszcze raz, że pan prezydent jest z nami.
W ubiegłym roku Politechnika sama organizowała juwenalia i było tutaj trzy razy więcej uczestników. Natomiast w tej chwili mamy trzy uczelnie i trzy razy mniej, więc przed wami wielkie zadanie. Musicie się rozmnożyć i tego wam życzę. Dobrej zabawy!
Proszę Państwa, na zakończenie poprosimy jeszcze Huberta, żeby powiedział dwa słowa. Ja jeszcze raz Państwu dziękuję, że jesteście z nami.
Drogie koleżanki, drodzy koledzy, witamy Was serdecznie. E, Życzymy Wam wszystkim gorącej zabawy. Mam nadzieję, że pogoda nam będzie sprzyjała i będzie e, coraz mniej padało. Życzę Wam e, udanych koncertów. E, Naprawdę postaraliśmy się zapewnić Wam doskonałą zabawę i oprawę artystyczną. Liczę, że trafiliśmy w Wasze gusta. Życzę Wam udanej zabawy i udanych juwenaliów. Wszystkiego dobrego!